Cześć moi drodzy, dzisiaj mam przyjemność tutaj być z Bartkiem Gruszką z naszego klubu, dewelopera. Bartek prowadzi Akademię Żeglarstwa w Gdyni. Mamy już właśnie pierwszą przygodę. Oczywiście się chciałem super przygotować. Przygotowałem dwa termosy, tylko nie pomyślałem o jednej rzeczy, że jak je położę przy czekoladzie, <laughs> to czekolada się rozpuści. Termosy mamy całe w czekoladzie, <laughs> jeszcze nie ruszyliśmy. <laughs> Także słuchajcie, to żeglarstwo jest bardzo słodziutkie.
Tak. Zaczynamy teraz tą najfajniejszą część, to co tygryski lubią najbardziej, czyli prędkość, <laughs> ale przy zachowaniu jednocześnie bezpieczeństwa. Dzisiaj mamy fajne warunki, bo nie ma dużej fali, więc możemy sobie pozwolić na troszeczkę większe prędkości. No i teraz zaczniemy tą zabawę. Czapka zwiewa. No. Pływamy właśnie do drugiej mariny, do mariny Yacht Park.
Moi drodzy, kilka słów też o Bartku. Bartka poznałem w sumie na warsztatach. Generalnie Bartek przyjechał na warsztaty dewelopuj do Kacpra Krawczaka z zarządzania budową. Potem zapisał się też na warsztaty Domie Deweloperskie, przystąpił do klubu i też bym się nigdy nie zebrał, bo mam bardzo zajęte weekendy, żeby zrobić kurs na motorówkę, a zawsze marzyłem, także jest czwartek i robimy kurs właśnie w tygodniu, także ja jestem zadowolony, uczę się od Bartka, <laughs> mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj też Bartka nauczę z deweloperki. W każdym razie planujemy niebawem organizować też żagle w ramach klubu, także zapraszamy do zapisywania się. Pijemy.
Za cudowne ocalenie.
Dokładnie. O, czas jeszcze otworzyć. Chcielibyśmy Was zaprosić z Bartoszem na rejs w ramach klubu dewelopera w czerwcu 2022. Rejs żeglarski. Rejs jest dla członków klubu, w pierwszej kolejności dla członków klubu z Trójmiasta. Jeżeli starczy łódek, to <laughs> w drugiej kolejności będziemy też zapraszać z całej Polski klubowiczów. Także Bartosz, powiedz właśnie, jak tutaj widzisz ten rejs.
Słuchajcie, no planujemy przygotować dla Was fajną niespodziankę w postaci rejsu jachtami żeglowymi. To są jachty typowo czarterowe, czyli wygodne, wręcz luksusowe, 8-10 osobowe, gdzie są miejsca do spania wygodne, gdzie jest fajna przestrzeń na jachcie do tego, żeby spędzić czas za dnia, jak i wieczorami.
No i planujemy zorganizować rejs dwudniowy, sobota, niedziela prawdopodobnie, gdzie wystartujemy z Gdyni. W zależności od kierunku i prędkości wiatru, jaka będzie zafalowania, mam nadzieję, że będzie fajna pogoda, popłyniemy sobie może do Helu. Tam czekają nas również fajne atrakcje. A w drodze powrotnej zobaczymy, może przygotujemy dla Was jakąś atrakcję w postaci jakiejś rywalizacji, może jakiejś mini regaty. Pomysłów jest cała masa, tak szykujemy się i szczegóły wkrótce.
Ja już jestem tak głodny.
Paweł. <laughs> Więc na pewno.
<laughs> Zapraszam na dobry obiad. Zaczynamy od przystaweczki. Moi drodzy, gdyby ktoś chciał się zapisać do właśnie Bartka na kurs żeglarski, to znajdziecie na pewno w opisie link do jego szkoły Akademii Żeglarstwa w Gdyni. Bartek, co więcej możesz powiedzieć, jakie kursy prowadzisz?
Słuchajcie, no prowadzimy kursy, wszystko co jest związane z wodą, czyli przede wszystkim kursy żeglarskie, które dają najwięcej frajdy, ale również motorowodne. Robimy również rejsy morskie, czy to stażowe, takie instruktorskie, albo rekreacyjne. Robimy też różnego rodzaju eventy, co jest w ostatnich latach bardzo popularne właśnie w korporacjach, czy w ogóle w różnych branżach. Zauważono to, że właśnie kiedy się organizuje jakieś atrakcje, w których jest jakaś forma rywalizacji albo współpracy, ci ludzie się bardzo szybko dogrywają, a żeglarstwo ku temu jest no, najlepszym sposobem właśnie, więc różnego rodzaju eventy typu rejsy kilkudniowe albo nawet kilkugodzinne, to już robi świetną robotę. No i zresztą super frajda, fun, dużo śmiechu, takiego team buildingu, także polecam.
Ja również polecam.